Siemka, tu pan Marchewka, to kolejny odcinek na moim kanale i wszystkich bardzo przepraszam, że, że, że naprawdę było bardzo ostatnio dużo live'ów, a nie odcinków, więc teraz spróbuję to nadrobić. A dzisiaj wam przedstawię, jak będziecie widzieć po tytule, pięć ciekawostek w Brawl Stars. Okej. A zanim Zanim przejdziemy do odcinka, to proszę bardzo, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale i łapkę w górę. <clears throat> Ponieważ nawet gdyby będzie, będzie losowanie, będzie cały, codziennie losowanie, co jakiś odcinek wam aż do wydania dwadzieścia złotych, z czego no będę, będę się kontaktował z wygranym po odcinku, więc piszcie byle jaki komentarz i łapkę w górę i subskrypcję musicie mieć zostawioną, więc to tylko żeby zostawić... Nie, jeszcze, je, jeszcze jedna zasada, musicie... No albo nie, nie wiem, jeśli chcecie, to do mojego kolegi będziecie mieli link w opisie. Pierwsza linijka opis, pierwsza linijka opisu będzie do jego ostatniego odcinka. Wbijcie tam do niego i proszę zasubskrybować jego kanał. Więc bez przedłużenia lecimy do odcinka. Okej. Okay. Najpierw otwórzmy sobie skrzynkę. Tak myślałam, że nic nie wyleci, ale nieważne. Kurczę, pies, nie szczekaj. Okej. Pierwsza ciekawostka. Wiedzieliście, że na pierwszym Bro, Bro, Brawl Stars Supercell tak zlamiło, że za pierwszym razem dropnęło mi do Barleya, jak miałem go na, na szóstej mocy, potem go ulepszyłem. Szósta moc miałem na Barleyu, czy, czy do kogoś innego do, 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 znaczy mi wydropiło, chyba do Rico. Do Rico to było. Po prostu mm, na samym początku otworzyłem tego megaboxa, miałem Rico na szóstej mocy. Otworzyłem megaboxa i dropnął mi gadżet do Rico. Miałem szóstą moc, a było podane, że od siódmej mocy, więc tu pierwszy błąd taki mały był, albo miałem jakiegoś laga, sam nie wiem. Okej, więc przechodzimy do drugiej ciekawostki. <clears throat> Drugą ciekawostką jest to, że jak wchodzimy do aktualności, I wchodzimy w zbieraj żetony startuje nie mor, zmiany balansu, nie, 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 nowa aktualizacja, tak, o to mi chodziło. I tutaj jak wchodzimy, <clears throat> to studentka Emz była za dziesięć tysięcy punktów, gwiezdnych punktów. No oczywiście tak nie jest, tylko jest za pięćset, co jest bardzo brzydkie i tak. Więc to jest druga ciekawostka na dzisiaj. Teraz lecimy z trzecią. Okej, to jest ta trzecia ciekawostka, tak? Trzecia, trze-, trzecia chyba. No, to jest trzecia ciekawostka, że widzieliście, że żeby wszystkie jak przetłumaczycie postacie, to jest możliwe, że wyjdzie wam inny język, albo najczęściej jest tak, że nie ma znaczenia. Ale natomiast Shelly nie ma, Colt ma źrebię z angielskiego. Teraz Bull, byk, jak to każdy wie, Jessie, Jessie, Brock, śmierdziel, Dynamike, Dynamike, because. Czemu ja because? Nie, nieważne. Bo, to bo, Tick, kleszcz, ośm bit, ośm-bitowiec, nie, ośm-bitowy, osiem-bitowy, Emz to Emz, Rose to Rose, El Primo to kuzyn, Poco to mało, Barley to jęczmień. Zachęcam was do przetłumaczenia, bo czasami jest stra- strasznie są niektóre śmieszne, na przykład Tick. Był tutaj kleszcz. No, nie wiem, o co chodzi strasznie. A, bardzo lu- lubię Tika i jest to bardzo wkurzająca postać. Tak samo jak kleszcz. No, <laughs> trochę śmieszne, ale nie śmieszne. No, więc przechodzimy do czwartej ciekawostki. Okej, czwarta ciekawostka. <clears throat> Jest to ciekawostka, że widzieliście, że do skina Pirat Drogowy Karl, chyba tak się nazywa? Podejrzewam, że tak. Jak obrócicie, to będziecie widzieć na jego rejestracji, tak to mam nazwać, C cztery R L. Z czego tu jest Carrefour.
I to jest tylko coś takiego. I to jest wręcz yy, nie dość, że bardzo pomysłowe, to yy, to jest śmieszne. Natomiast główkowałem wcześniej jeszcze nad, nad tym, że co to może być, ale jednak najbar- największy naj, najbardziej podobieństwo to jest to, że jest Careful. Więc raczej to jest to. Eee, to widzimy się za chwilę, co to znaczy Careful, jeśli ktoś by nie wiedział. Jednak nie jestem za mądry i myślałem, że to niebezpieczny, a to jest ostrożny. Więc to chyba nie jest do tego pirata Karla. Skin. Okej, lecimy z następną ciekawostką. Jest to już piąta ciekawostka. No i ostatnia. Ha. Piąta ciekawostka to, że to, że już za chwilę się widzimy. Jak widzicie, czas oglądania przez subskrybentów jest tak, subskrybenci sześćdziesiąt pięć procent mnie subskrybuje. Widzowie, którzy mnie nie subskrybują, trzydzieści cztery procent. Więc zostawcie tą subskrypcję. Ale to nie była jakaś ciekawostka. Raczej nie. Więc... Bo odeszłem od tematu. Okej, następna ciekawostka to jest... Musimy strzelić gola i będziecie wiedzieć, o co chodzi. No, ogólnie jestem botem i nie umiem grać. Patrzcie jakby na prawą stronę. Na pra-, prawa sama strona. Prawa. Prawa strona. Czyli te boty. Cały czas patrzcie się na prawą stronę. Ona jest najbardziej ciekawsza. I zobaczycie coś za chwilę. Widzicie tego największego bossa, który jest? Klaszcze czasami. I widzicie też to Max i Gor-, Go Reds. O to chodzi. A tu jest Team Blue. I tu są kibice i wszystko. Tu są boty, boty. Jeśli strzelę gola, to ten zawsze bot, zawsze bot klaszcze, a drugi bot zawsze ociera nos. Zawsze. Kiedy to by nie było.
Z czerwonych. Zawsze, nawet gdy strzelą niebiescy. I to była już ostatnia ciekawostka. A my strzelmy jeszcze tego jednego gola. No, nieważne. A to będzie wszystko. I pamiętajcie, żeby zostawić byle jaki komentarz. Komentarz. Że nie umiem mówić. Nieważne. Komentarz, łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo wtedy będziecie mogli wygrać no, skina za trzydzieści gemów, albo po prostu trzydzieści gemów. Mam do rozdania dwa razy trzydzieści gemów, więc radzę się śpieszyć. A jeśli będzie skin, to dostaniecie skina. Więc